Cześć wszystkim! Postanowiłam dzisiaj nagrać dla Was film z moim codziennym takim jesiennym makijażem, który robię sobie do pracy, kiedy mam na to czas, bo czasami e, jak dłużej pośpię, no to nie mam czasu i robię trochę szybszy make-up, ale przeważnie robię właśnie taki, jak pokażę Wam dzisiaj. E, I bardzo prosiłyście mnie o niego na Instagramie, kiedy codziennie wstawiam jakieś tam zdjęcia, e, właśnie jakie robię sobie przed pracą, selfie. <laughs> To prosiłyście mnie właśnie, żebym ten makijaż nagrała, więc e, dzisiaj przychodzę do Was właśnie z nim. W ogóle zobaczcie, jak śmiesznie wyglądam, taką mam białą twarz w kamerze i ciemny dekolt, śmiesznie to strasznie wygląda. <laughs> Jeśli chodzi o bazę, to no niestety, ale nic nowego nie mam Wam do pokazania. <laughs> Jest to moja ulubiona baza z L'Oreal. W ogóle e, mam tak gładką dzisiaj skórę, to jest po prostu coś niesamowitego, no naprawdę, jestem pod wielkim wrażeniem. Zrobiłam sobie wczoraj wieczorem maseczkę e, z firmy Skin siedemdziesiąt dziewięć. E, możecie ją kupić na Cocolicie, ona się nazywa e, Pore Designing Minimizing Mask. Wydaje mi się, że dokładnie tak, ale e, coś takiego. W każdym razie jest to maska minimalizująca e, widoczność porów i po prostu ja byłam w szoku. Ostatnio miałam problem z takimi pozapychanymi porami. Użyję sobie teraz podkładu e, L'Oreal True Match w odcieniu trzy D trzy W. Mam nadzieję, że będzie odpowiadał. E, I będę go nakładać Beauty Blenderem. I wracając do tej maseczki, to po prostu y, ja byłam w szoku. Miałam duży problem właśnie z pozapychanymi porami ostatnio, a ta maseczka, to co ona zrobiła na mojej skórze, to w głowie się nie mieści po prostu. Moja skóra zrobiła się tak gładziutka, a teraz po zmyciu jej, ona jest taka fajna, tak zastyga. I po, z, po zmyciu jej po prostu miałam skórę tak gładką w dotyku, jak pupcia niemowlaczka po prostu. Wszystko miałam e, pięknie oczyszczone i tak lekko ściągnięte te pory były. Ale co do koreańskich kosmetyków, to pojawi się na pewno e, taka zbiorcza recenzja, bo nie mogłabym tego przegapić. E, pod oczy nakładam korektor z Maybelline The Eraser Eye e, w odcieniu Nude, czyli ten korektor. E, no, także dajcie znać, czy chcecie właśnie taką recenzję, ale raczej na pewno się ona pojawi, bo muszę się z Wami podzielić perełkami i niektórymi mm, rzeczami, które może aż tak świetnie nie zadziałały. E, jeszcze nie wszystkie przetestowałam, ale na pewno na dniach, e, jestem właśnie w trakcie teraz testowania, więc na dniach będę mogła coś tam więcej o nich powiedzieć. Lubię bardzo ten korektor ostatnio, jak widzicie, on nie jest rozjaśniający, rozświetlający, tylko e, jeśli chodzi o jego odcień, To jest praktycznie taki sam jak odcień mojej skóry, co bardzo mi odpowiada, dlatego że mam wrażenie, że dzięki temu moje cienie pod oczami są lepiej y, zakryte. Puder, którego ostatnio cały czas po prostu nagminnie używam, jest to e, MAC Studio Fix w odcieniu N C dwadzieścia i nakładam go zawsze pod oczy przy pomocy tej gąbeczki, która razem z nim przechodzi. Dzięki czemu lepiej po prostu te cienie są e, właśnie zakryte, jeszcze lepiej, e, więc naprawdę fajne krycie dzięki temu uzyskuję. Tylko, tylko lubię tutaj też na nos sobie nałożyć tego pudru, bo e, ostatnio mam problem właśnie ze świeceniem w tej strefie. A na resztę twarzy nakładam sobie inny puder. Będzie to puder z Ecocery Rice Powder. I właśnie jeśli chodzi o jesień, to nie wiem dlaczego, ale jakoś tak um, mam ochotę na troszeczkę bardziej matową skórę. I nakładam sobie ten puder na właśnie resztę twarzy, żeby wszystko tak delikatnie zmatowić i utrwalić. Makijaż brwi zrobię jak zwykle poza kamerką, ale planuję dla Was taki film, bo ostatnio czasami robię sobie właśnie takie brwi pomadą, jak dzisiaj zrobię, bo to jest taki mój ulubiony sposób, a czasami robię kredką takie delikatniejsze, więc mm, zrobię dla Was taki film brew pomadą kontra brew taka delikatniejsza, coś takiego zastanawiam się, żeby zrobić, żeby Wam pokazać dwa moje ulubione sposoby właśnie na brwi. W ogóle tak macham tą ręką i przepraszam Was za ten po prostu okropny brak paznokcia, ale wczoraj go straciłam i dopiero jutro będę miała czas, żeby go <laughs> naprawić, więc przepraszam, że to wygląda nieestetycznie. <laughs> Ok, przechodzimy do makijażu oka i na początek jak zwykle em, idzie baza z Inglot. Ja nie mam problemów z powiekami, nie są one tłuste, są takie po prostu normalne, więc cienie trzymają się cały dzień. Czy to na tej bazie, czy na, nawet na korektorze, więc no, lubię tą bazę, bo no nie wiem, po prostu mam wrażenie, <laughs> że jest takim dobrym produktem przygotowawczym pod y, właśnie cienie. E, chociaż tak jak mówię, nie mam jakichś wiel- wielkich wymagań co do bazy. E, no i moimi ulubionymi cieniami ostatnio do codziennego makijażu są cienie z Makeup Geek, które pokazywałam Wam ostatnio w filmie. E, no i tak powiem Wam szczerze, że mieszam sobie różnie, e, zależy od tego, mm, co chcę, jaki chcę e, odcień makijażu. Przeważnie on jest taki sam, ale na przykład troszeczkę bardziej chłodny lub troszeczkę bardziej ciepły. Mm, więc dzisiaj pomieszam sobie na początek te dwa odcienie, e, ten i ten. Tak, ten cieplejszy to jest odcień Bake Sale, a ten chłodniejszy Faux Fur. Ten taki chłodny, troszeczkę siwy odcień. Więc mieszam sobie te oba odcienie, żeby uzyskać taki pośredni odcień, ani chłodny, ani e, ciepły. On podejrzewam, że będzie odrobinkę chłodniejszy, ale e, ja lubię chłodne odcienie. No i wblendowuję go w Załamanie powieki. I co robię ostatnio, to wyciągam ten cień dosyć tutaj wysoko w takim trójkątnym lekko kształcie, w takie trochę cat eye. Uwielbiam taki efekt właśnie takiego kociego oka. E, nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że na jesień tak troszeczkę się przeistaczam <laughs> i noszę trochę bardziej takie właśnie sexy makijaże. Nie do końca, po prostu takie może bardziej kobiece i takie troszeczkę mocniejsze na co dzień. Bo jeszcze do niedawna na co dzień malowałam sobie tylko kreskę i rzęsy, albo w ogóle tylko rzęsy lub jakiś tam delikatny po prostu cień w załamanie. Następnie sięgam po pędzelek taki e, lekko spłaszczony, ale nadal taki puszysty. Jest to pędzel Denicarte numer sześć. I teraz sięgam po cień o nazwie Cabin Fever. Taki dosyć ciemny, e, już teraz ciepły brąz, lekko wpadający tak w czerwień. Fajny, taki bardzo głęboki odcień. I ten cień wblendowuję tutaj trochę głębiej w załamanie powieki. I rozblendowuję go z powrotem w ten nasz, w te nasze poprzednie cienie. Skupiam się tutaj właśnie na dolnej części załamania i troszeczkę nawet zjeżdżam sobie na zewnętrzną część powieki. I na dolną powiekę, na jej zewnętrzną część również nakładam ten sam cień. Tak blendowuję go tutaj tylko w samą zewnętrzną właśnie, w sam zewnętrzny kącik. Ja zdaję sobie sprawę, że dla niektórych jak na codzienny makijaż czy do pracy to jest bardzo mocny make-up, ale ja mogę malować się tak, jak mi się podoba, więc korzystam z tego <laughs> i robię sobie taki makijaż właśnie, na jaki mam ochotę. Ok, teraz na wewnętrzną część tutaj, mm, tą pozostałą część trochę mojej powieki. Zazwyczaj nakładam jakiś taki matowy, beżowy cień. Tym razem mam pod ręką cień z firmy Colourpop o nazwie Glow. Taki jasny cień. Czasami nawet nic tam nie nakładam, jak mam być szczera z Wami, bo tak jak mówię, moje powieki się nie przetłuszczają, więc czasem nie nakładam tam nic, a czasami po prostu tak odrobinkę. I dalej na wewnętrzny kącik dla rozświetlenia nakładam cień już z powrotem z Makeup Geek w odcieniu In the Spotlight. Jest to foliowy cień. Prześliczny, naprawdę taki brzoskwiniowy odcień, ale właśnie w wewnętrznym kąciku, zresztą sama zobaczycie, o, on daje po prostu taki efekt e, pięknego, mocnego naprawdę rozświetlenia. Przechodzę do namalowania kreski. W ogóle nadal wyglądam, ale to jest tylko w kamerze taki efekt, że moja twarz jest strasznie blada w porównaniu do dekoltu, bo jest teraz wyrównana. E, będę robić sobie właśnie kreseczkę wyciągniętą, tak jak zwykle, eyelinerem z Denicarte i na co dzień staram się, żeby ta kreska była dosyć delikatna. Ok, następnie na linię wodną nakładam sobie kredkę taką w odcieniu Nude. Jest to kredka z firmy Rimmel.
Zobaczcie, jaką to daje różnicę. Tutaj to oko wygląda na takie troszeczkę podkrążone nadal. No i na rzęsy nałożę moją ulubioną ostatnią maskarę, po prostu uwielbiam ją. E, kupiłam sobie w końcu niewodoodporną wersję maskary Too Faced Better Than Sex. No i przechodzimy do wykończenia makijażu twarzy i moim zdecydowanie ulubionym bronzerem od bardzo długiego czasu jest Bahama Mama, zwłaszcza kiedy właśnie jestem ostatnio dosyć opalona, to świetnie po prostu takiego nadaje ciepła w mojej buzi, bo buzi nie opalam, więc to jest po prostu idealne rozwiązanie dla mnie. I używam sobie pędzla mojego też ulubionego do bronzera Hakura H dwadzieścia jeden. W ogóle jeśli macie jakieś takie fajne, godne polecenia bronzery, które mm, nie są z tych takich bardzo jasnych dla bladziochów, ale mają fajny odcień i fajnie Wam się sprawdzają, to polećcie koniecznie, bo chciałabym spróbować czegoś innego, bo po prostu jestem zakochana w Bahama Mamie od mega długiego czasu i po prostu dzień w dzień tylko jej używam jako bronzera, więc naprawdę jeśli macie coś godnego polecenia, to koniecznie dajcie znać. Aha, jeśli chodzi o rzęsy tak w ogóle, bo przeważnie w filmach za każdym jednym razem doklejam sztuczne, ale e, ostatnio na co dzień wcale nie noszę rzęs, bo mam wrażenie, że nie potrzebuję. No zobaczcie, jak ładnie wyglądają e, naturalne rzęsy właśnie po użyciu tego tuszu. Strasznie mi się podoba ten efekt, więc wydaje mi się, że nie potrzebuję już doklejać. Tutaj na nosek troszeczkę nakładam też tego bronzera, głównie żeby właśnie połączyć go z całą twarzą, żeby nie był takim jednym, jedynym elementem po prostu bladym, bo już nie mam obsesji na punkcie jego konturowania, tak jak kiedyś, strasznie mocno go tak wiecie, wyszczuplałam optycznie, ale już mi przyszło. Jeśli chodzi o róż, to ostatnio trochę kombinuję z różami i staram się używać innych, ale moim bezkonkurencyjnym ulubieńcem przez długi czas był i nadal jest yy, Balm Desert z The Balm, który może wyglądać jak bronzer, ale właśnie przy opalonej skórze, użyty jako róż, tutaj nad bronzer, wygląda wręcz genialnie i nadaje takiego pięknego, e, opalonego efektu. No ja uwielbiam, zobaczcie. No, coś cudownego, no ja go uwielbiam i naprawdę to jest mój ulubiony produkt. Dalej, kwestia rozświetlaczy jest po prostu dla mnie jedną z ulubionych <laughs> kwestii makijażowych. E, I jak wiecie, moją ulubioną paletką jest ta właśnie e, Kathleen Lights i Makeup Geek. E, nazywa się ona tak po prostu Kathleen Lights. <laughs> I uwielbiam te rozświetlacze, ale ostatnio mm, pokochałam też e, rozświetlacz z Colourpop, który ma dosyć zaskakujący odcień. On jest w odcieniu Might Be. Pokazywałam Wam go na chyba Snapie ostatnio. Zobaczcie, wygląda trochę jak bronzer, ale zaraz Wam pokażę, że na skórze jest po prostu prześlicznym rozświetlaczem. Jedyne co, to on ma dosyć takie e, wyraźne drobinki.
Znaczy, może nie tak bardzo wyraźne, ale mm, ma te drobinki sobie, zobaczcie. Widzicie, wcale nie wygląda na ciemny e, odcień, ale za to daje tak piękny blask. Ja jestem zakochana w nim ostatnio, naprawdę. Właśnie uwielbiam go nakładać palcem, bo on ma taką lekko kremową formułę, jak wszystkie właśnie tego typu produkty, e, czy też cienie z Colourpop. Zobaczcie, no coś cudownego. I przechodzimy do e, ust. I moimi, uh, moimi ulubionymi odcieniami, jeśli chodzi o usta, są zgaszone róże. No i takim odcieniem, który dosłownie pokochałam ostatnio, jest pomadka z Colourpop z serii Ultra Satin Lip w odcieniu Alisa. Jest to mój ulubiony, po prostu codzienny kolor ust. Używam go nagminnie i pod spód zawsze używam jakiejś konturówki i dzisiaj sobie użyję Classics Waterproof z Golden Rose w, w numerku trzysta pięć. Zobaczcie, czy to nie jest po prostu idealny odcień. Jest to taki zgaszony, jasny, e, brudny odcień róży. No, ideał. <laughs> No i mój makijaż dzień w dzień utrwalam tym samym fikserem z firmy Inglot, który po prostu kocham. <laughs> Ten fikser zdejmuje mi taki efekt pudrowości z twarzy i e, wszystko wygląda tak lekko. Zobaczcie rozświetlacz po użyciu fiksera. Okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o mój ulubiony jesienny makijaż taki na co dzień. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać w komentarzach, dajcie kciuka do góry i koniecznie subskrybujcie mój kanał. Będę bardzo wdzięczna, jeśli będzie Was jeszcze więcej, bo już jest Was po prostu mnóstwo, co mnie mega cieszy. E, naprawdę wiele dla mnie to znaczy, jestem przeszczęśliwa, więc jeśli podoba Wam się taki e, właśnie film z codziennym make-upem moim, e, o który też prosiłyście, to e, koniecznie podzielcie się swoimi uwagami w mm, komentarzach i dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!